Cześć, z tej strony akłasaż i witam was w kolejnym odcinku z gry Brawl Stars. To jest taki krótki odcinek, w którym otworzymy skrzynkę. Tak, ale nie taką zwykłą skrzynkę, no nie myślicie, że małą skrzynkę otworzę. Wypolujemy na nową postać i otworzymy nową skrzynkę, mega skrzynkę za Star Pointsy, więc przejdźmy na, do tego, zobaczymy jeszcze sobie procenty. Jak widzicie, jeden procent ponad to jest bardzo dużo. No jak na tą grę to jest naprawdę bardzo dużo. Więc uwaga, otwieram jeszcze, zasłaniam ile jest itemów, czyli przedmiotów pozostałych. No i okej, otwieram. dwieście szesnaście golda. Do Broka dziewięć punktów. Do Nity dziesięć. Do Bo dwanaście. Do Barleya. Ty, tu coś będzie. Do Rico i? Co? No nie. Ale serio, tak się zapowiadało, że miało coś być, bo tyle punktów, a nagle aż tyle, nie? No to okej, nie mamy już, nie starczy nam na jeszcze jedną skrzynkę, więc tyle, do zobaczenia, cześć!